Akt drugi. Pokój jak na początku aktu pierwszego. Cześnik siedzi przy stoliku. Scena pierwsza. Cześnik, Papkin wchodzi, zanim Wacław, który zostaje przy drzwiach. Papkin. Rzucając się w krzesło. A bierz licho takie znoje. Ledwie idę, ledwie stoję. Ależ bo to było żwawo. Diabłem gromił w lewo, w prawo. Ledwie żyje. Każ dać wina. A starego. Wyschła ślina. Pod strugami ciecze z czoła. Któż me dzieła pojąć zdoła? Cześnik. Ja, bom widział. Papkin. Hektarów. Widziałeś? Gracko? Cześnik. Gracko z tyłu stałeś. Papkin. Z tyłu, z przodu, nic nie znaczy. Dobry rycerz wszędzie straszny. Cześnik. Ta bezczelność. Papkin. Nie inaczej. Bezczelności trzeba było, aby walczyć z taką siłą. Cześnik. Waszeć kłamiesz, mocium panie. Papkin. Tylko słuchaj, słuchać warto. Chciałem zdobyć rusztowanie. Lecz skoczyłem tak zażarto, żem się znalazł z drugiej strony. Przyciśnięty, otoczony. Mularzami, pachołkami. Hajdukami, pajukami. A, kroć kroci. Jak się zwinę. Jak dwóch chwycę za czuprynę. Dalej żwawo młynka z nimi. Jak cepami w koło muce. Ile razy się obrócę. Po 10 ich na ziemi. Tak mi rosła wciąż mogiła. A gdy z murem równa była, otworzyłem obie dłonie. I stanąłem na tej stronie. Lecz co jeszcze? Cześnik. Tfy. Do czarta. Papkin. Podziwienia rzecz jest warta, że uniosłem z sobą jeńca. Teraz, panie, czekam wieńca. Cześnik. Spostrzegłszy Wacława. Cóż to znaczy? Papkin. Ocierając czoło. Komisarza. Pana Milczka w jasyr wziąłem. Cześnik. A to po co? Jakim czołem? Papkin. Ja zabieram, co się zdarza. Cześnik. Do Wacława. Waszeć z Bogiem, ruszaj sobie. I uwiadom swego pana, że jak w jakim bądź sposobie mnie zaczepka będzie daną, to mu taką fimfę zrobię, iż, nim rzuci w koło okiem, wytnie kozła pod obłokiem. Waść się wynoś szybkim krokiem. Papkin. Poświęć się tu czyjej sprawie. Walcz jak Achil, rać jak Kejtou. Pozazdroszczą twojej sławie. I 100 czartów dadzą za to. Wacław. Do Cześnika. Przebacz, panie, słów niewiele, które wyrzec się ośmielę. Jesteś gniewny na sąsiada, że ci czasem na zawadzie. Cześnik. Czasem. Zawsze. Wacław. On powiada. Cześnik. Niech nie słyszę o tym gadzie. Wacław. Czy nie byłoby sposobu, ustąpiwszy ze stron obu, zapomniawszy przeszłe szkody, do sąsiedzkiej wrócić zgody? Cześnik. Ja z nim w zgodzie. Mocium panie. Wprzódy słońce w miejscu stanie. Wprzódy w morzu wyschnie woda. Nim tu u nas będzie zgoda. Wacław. Dzisiaj umysł niespokojny. Zaporywczo sąd wyrzeka. Cześnik. Od powietrza, ognia, wojny. I do tego od człowieka, co się wszystkim nisko kłania. Niech nas zawsze Bóg obrania. Wacław. Lepiej nisko niż nic wcale. Cześnik. Brednia. Wacław. Ale. Cześnik. Nie ma ale. Wacław. Nie broń, panie, mieć nadziei. Cześnik. Bronię dokroć 100 000. I niech o nim nie wiem więcej. Nie o jego. Ironicznie zmierzając do Wacława. Kaznodziei. Bo się obom, mocium panie. Jakem szlachcic, co dostanie. Odchodzi w drzwi środkowe.
Scena druga. Papkin, Wacław. Papkin. Diabeł pali w tym cześniku. Wacław. Chcieć ich zbliżyć czasu szkoda. Papkin. Mało zysku, dużo krzyku. Wacław. Tych dwóch ludzi ogień, woda. Papkin. Cóż, paniczu będzie z nami. Wacław. Hektarów, zostanę tu w niewoli. Papkin. Brałem jeńców tysiącami. CO zawiśli od mej woli. Bom lat 10 toczył boje. Gdzie się lały krwawe zdroje. Tak, że wkoło na mil 4. Jak czerwone było morze. Tam zyskałem i ordery. I tytuły, i honory. Ale tego być nie może. Zbyt to szczytne dla nas wzory. Dziś utarczka jest igraszką. A twa wolność będzie fraszką. Wacław. Ja w niewoli tu zostanę. Papkin. Prawo wstrzymać jest mi dane. Eilem zawsze był wspaniały. Przyjmę zatem okup mały. Wacław. Ja w niewoli zostać muszę. Papkin. Znaj więc wielką moją duszę. Jesteś wolny, idź do diaska. A za wolność dasz, co łaska. Wacław. Ja zostanę tu w niewoli. Papkin. Ale Cześnik nie pozwoli. Wacław. Kto mnie ujął, niech mnie trzyma. Papkin. Ale, bratku, sensu nie ma. Nie daj grosza, a idź sobie. Wacław. I pół kroku stąd nie zrobię. Papkin. Idź, bom gotów użyć broni. Wacław. Zawsze z flegmą. A ja tylko własnej dłoni. Papkin. Na stronie. Cóż za człowiek, ukaduka. Samochcący guza szuka. I mnie jeszcze go nagoni. Do Wacława. Bój się Boga, idź do czarta. Wacław. Nie, nie pójdę, tu zostanę. Papkin. A to jakaś ćma uparta. Wacław. Pokazując na sakiewkę. Ale patrz no, bratku, co to? Papkin. Brzęknij tylko. Wacław. Złoto. Papkin. Złoto. Wacław. Będzie twoim. Papkin. Niech pan siada. Wacław. Ale darmo nikt nie daje. Papkin. Wielka prawda. Cóż wypada? Abym zrobił? Gdyż zostaję. W położeniu arcyciasnym. Za procentem moim własnym. Trzeba jeździć jak w konkury. A w kieszeni, panie bracie. Albo pustki, albo dziury. Wacław. Kocham Klarę. Papkin. Na stronie. Otóż macie. Wacław. I chcę zostać tu przy Klarze. Papkin. To źle. Wacław. Chowając sakiewkę. Czy źle? Papkin. Zatrzymując mu rękę. Niekoniecznie. Ale Cześnik w tym zamiarze. Będzie pewnie działać sprzecznie. Wacław. Niechaj nie wie. Papkin. Jak się dowie? Wacław. Niech mnie przyjmie. Papkin. Trudno będzie. Wacław. Brzęcząc złotem. Tu początek, koniec w głowie. Papkin. A jak Cześnik na mnie wsiędzie? Wacław. Nic nie znaczy. Papkin. Ba. Jak komu? Wzruszając głową. I dla Klerii i komisarza. Wacław. Jestem Wacław. Papkin. Syn rejenta. O dla Boga. I w tym domu. Waszmość obu nas naraża. Oba idziem na praszczęta. Wacław brzęknął sakiewką. Brzęczy pięknie. Wacław. Miej zadane. Jeśli w służbie tu zostanę. Papkin. Hektarów. Spróbuję. Chcę wziąć sakiewkę. Wacław. Odsuwając. Później nieco. Lecz pamiętaj, że z mej wieży. Szybko kulki na dół lecą.
Fiut z wiatrówki i Papkin leży. Gdyby zdradzić chęć go jęła. Papkin. W skrytym toku tego dzieła. Tak postąpię, jak należy. Nie zważając na przymówkę. Ale, Waciu, jak mnie kochasz. Dzisiaj jeszcze spal wiatrówkę. Wacław. Nie trać czasu. Papkin. Idę, idę. Na stronie. Diabeł nadał tryumf taki. Coraz głębiej włażę w biedę. W moim jeńcu mam rywala. Przykro z bliska, gorzej z dala. Tamten zamknie, ten zastrzeli. A bodaj cię diabli wzięli. Wracając ode drzwi. A sakiewka? Wacław. Zostać może. Papkin. W samej rzeczy? Wacław. Nie inaczej. Papkin wychodzi środkowymi drzwiami. Scena trzecia. Wacław, Klara. Klara. Co wyrabiasz, o mój Boże? Trzeba by mi być w rozpaczy. Żebym tylko czasu miała. Wacław. Co się stało? Co się dzieje? Klara. Jeszcze mi się w oczy śmieje. Ja wiem wszystko, bom słuchała. Chcesz tu zostać? Wacław. Cóż w tym złego? Klara. Miej rozsądek. Wacław. Cóż mi z niego? Kiedy już jest dowiedzione, że rozsądku zwykłą drogą. Niezawodnie połączone. Losy nasze być nie mogą. Po cóż w dawnej trwać kolei? Dalej żwawo manowcami. Gdzie żadnieje brzask nadziei. Gdzie mniej ciemno jest przed nami. Nie rzucajmy na bok okiem. Bo przepaści pewnie wkoło. Ale w niebo wzniósłszy czoło. Śmiałym naprzód idźmy krokiem. A jeżeli stałość będzie towarzyszyć w naszym pędzie. Mimo sporu, przeszkód wielu. Dojdziem przecie kiedyś celu. Klara. Dobrze mówisz, idźmy śmiało. Prostą drogą zyszczym mało. Przekonałeś, przyjacielu. Lepiej mówisz niż dziś rano. Gdyś ucieczkę z sobą radził. Ale nuż by cię poznano. Nuż by Papkin ufność zdradził. Wacław. Nie patrz w przepaść, moja droga. Tu do serca nachyl skronie. Prędko zniknie każda trwoga. Gdy w miłości wzrok utonie. Klara. Zostań zatem w imię Boże. Masz ode mnie pozwolenie. Wacław. Twoje, Klaro, nie pomoże. Lubo z życiem równie cenię. Klara. I do stryja trafim może. A to wolą podstoliny. Bo wiedz, iż w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli. Ona skromna raczkę spiekła, ale rączkę mu przyrzekła. Ująć ci ją łatwo będzie. Pochlebiając w każdym względzie. Chwal bez miary rozum, cnoty. Piękność, kształtność jej osoby. A czym zechcesz w naszym domu? Tej zostaniesz jeszcze doby. Wacław. Z komisarza na pisarza. Zły coś pozór stąd wynika. Ależ znowu, wszak się zważa. Honor służby ucześnika. Klara. Biegnę, powiem Podstolinie, że ktoś z prośbą tu ją czeka. Podając mu rękę. Miej nadzieję, złe przeminie. Chwila szczęścia niedaleka. Odchodzi w drzwi prawe. Scena czwarta. Wacław. Przed godziną z trwogi mdleje. Za godzinę wzorem męstwa. To nie widzi podobieństwa. To ma więcej niż nadzieję. O płci piękna, luba, droga. Twoja radość, twoje żale. To jeziora lekkie fale. Jedna drugą ciągle ściga. Ta się schyla, ta się dźwiga. Ale zawsze w blasku słońca. Zawsze czysta i bez końca. A my dumni władcy świata. Mimo siebie pochwyceni. Za tym cieniem, co ulata. Całe życie z chwili w chwilę. Przepędzamy jak motyle.
Scena piąta. Wacław, Podstolina z drzwi prawych. Podstolina. Gdzież suplikant? O cóż prosi? Wacław. Z niskim ukłonem. Tu jest natręt. Podstolina. Ty młodzianie? Wacław. Jeszcze nachylony. Zbyt się winnym może stanie. Iż tak śmiało wzrok podnosi. Hektarów. Podstolina. Co widzę? Wacław. Po krótkim milczeniu. Anna. Podstolina. Wacław. Wacław. Z pomdrugeszeniem. Nie wiem wprawdzie. Podstolina. To spotkanie. Wacław. Ty więc jesteś Podstoliną? Podstolina. Nie wiedziałżeś? Wacław. Jak wprzódy. Przed godziną. Na stronie. Co tu mówić? Z jakiej roli? Podstolina. Nie wiedziałżeś, że Podstoli. Czepiersiński, mąż mój trzeci. Niech nad duszą Bóg mu świeci. Zaślubiwszy mnie na wiosnę. Już w jesieni leżał w grobie. Wacław. Tak, tak, przypominam sobie. Podstolina. Oddał ducha na mym łonie. Wacław. Roztargniony. Oddał. Tak, tak, oddał pewnie. Podstolina. Zapłakałam zrazu rzewnie. Nie mieć męża mocno boli. Lecz i smutek w czasie tonie. Wacław. Roztargniony. Więc utonął pan Podstoli. Podstolina. Któż powiada? Wacław. Nie powiada. Dobrze. Zatem odejść muszę. Podstolina. Zatrzymując go. Co on myśli? Co on gada? Ty szalejesz na mą duszę. Wacław. To być może. Podstolina. Czule. Ja cię zwiążę. Ja cię zamknę, drogi książę. Wacław. Ach, nie powtórz tego słowa. Patrz, jak wstydem cały płonę. Za studenckie przewinienia. Ni tytułu, ni imienia. Wacław dalej nie zachowa. Bo te były. Podstolina. Cóż. Wacław. Zmyślone. Podstolina. Wszystko. Wacław. Wszystko co do Jołti. Podstolina. I nie księciem. Wacław. Ani trochę. Podstolina. Cóż za powód? Wacław. Myśli płoche. Szał młodości i chęć pustoty. Jednym słowem, coś bez celu. Jak to każde głupstwo prawie. Podstolina. Ależ miłość twa, Wacławie. Wacław. Na stronie. Siedzie teraz w wilczym dole. Podstolina. Ten rumieniec na twym czole. Jak tłumaczyć? Ja czekałam. W całej Litwie cię szukałam. Lecz o księciu Radosławie. Nikt nie wiedział, nie mógł wiedzieć. Wacław. Byłem młody. Podstolina. Powtarzając ironicznie. Byłem młody. Ale biegły w swojej sztuce. Wacław. Tego nie wiem. Podstolina. Są dowody. Wacław. A to jakie? Podstolina. Twoja zdrada. Wacław. Żem się zmienił, być to może. Trudnoż kochać nieustannie. Lecz gdy karcić mnie wypada. Cóż przystoi zmiennej Annie? Nie szukałaś zbyt daleko. Nie czekałaś czas zbyt długi. Pod stolemu spadło wieko. Już ci Cześnik na usługi. I niech dzisiaj Cześnik ziewnie. Jutro krajczy będzie pewnie. Ja wyrzutów ci nie robię. Owszem, owszem, szczęść ci Boże. Lecz co czynić wolno tobie. Niechże każdy czynić może. Gdym więc zmieniał czucia moje. Szedłem tylko w twoje ślady. I zdradzaliśmy oboje. Lub też wcale nie ma zdrady. Podstolina. Jestem wdową, mój Wacławie. Wacław. Ja żonaty jestem prawie. Podstolina. Któż ty jesteś, ty zbyt znany? Wacław. Wacław Milczek. Podstolina. Syn rejenta? Tu, w tym domu.
Wacław. Kończąc. Zabłąkany. Podstolina. Jestem trwogą wskróś przejęta. W oczach ciemno, serce bije. Jak cię Cześnik tu odkryje. Jak rywala pozna w tobie. Wacław. Ach, nie znajdzie go już we mnie. Podstolina. Nie zapieraj się daremnie. Wszak błagałeś Podstolinę, by do ciebie wyjść raczyła. Czegóż żądasz? Wacław. Niechaj zginę. Jeśli sam wiem. Bywaj zdrowa. Podstolina. Zatrzymując go. Zawsze jeszcze dawna głowa. Stój, nie odchodź. Wacław. Na stronie. Ach, Papkinie. Wziąłeś, wziąłeś mnie w niewolę. Podstolina. Tyś kochany był jedynie. Nad 100 książąt ciebie wolę. Do mych komnat chodź w ukrycie. Tam bezpieczny będziesz, luby. Bo cię broni moje życie. Bo z obrony szuka chluby. Scena szósta. Podstolina, Wacław, Klara z drzwi prawych. Wacław. Ujrzawszy Klarę, boleśnie. Ach. Klara. Wesoło. I cóż? Podstolina. To jest. Wacław. Nic nie ma. Klara. Do Podstoliny. Czegóż żąda? Podstolina. Na stronie. Chcę opowiedzieć. Klara. Na stronie. Dobrze idzie, już z nim trzyma. Głośno. Nie powinnam może wiedzieć. Wacław. O, dlaczego? Podstolina. Wielkiej wagi. Jest interes jego mości. Działać trudno bez rozwagi. Zatem proszę, nie mów słowa, że o jego wierzbytności. Później całą rzecz wyłuszczę. Wacław. Cicho do Podstoliny. Ja odejdę. Podstolina. Podobnież. Ja nie puszczę. Głośno. Proszę z sobą waszmość pana. Jego sprawa zawikłana. Muszę przejrzeć dokumenta. Do Klerii, całując ją w czoło. A Klarunia niech pamięta. Nie powiadać nic nikomu. Klara. Nikt się w tym nie dowie domu. Podstolina. Bo nad miarę nam zaszkodzi. Później powiem, o co chodzi. Odchodzi kiwnąwszy na Wacława, który ze spuszczoną głową odchodzi za nią w drzwi prawe. Klara. Sama. Śmieszniejszego cóż być może. Jak gdy zwodzić chce zwiedziony. Ach, jak Wacław w swej pokorze. Zdał się wzywać jej obrony. Ledwiem, ledwie śmiech wstrzymała. Ale hola, hola, paną. Do triumfu nie masz prawa. Choć początek dobry miała. Niewygrana przeto sprawa. Scena siódma. Klara, Papkin, E. Papkin. Jak w dezertej Arabii. Złotosiejny wzrok Febowy. Niesie skwarem śmierć lilii. Aż nakłoni białej głowy. A zebrana na błękicie. Płodorodna kropla rosy. Wraca zwiędłej nowe życie. I unosi pod niebiosy. Równowładna, równoczynna. Prezencja twoja miła. Starościanko miodopłynna. Z ukłonem. Dla twojego sługi była. Jużem bliski był zwiędnienia. Gdy twe oko wszystko zmienia. Oby kiedyś dały bołgi. Abym niosąc odwet drogi. Nim czas raźniej machnie kosą. Był twym żarem, był twą rosą. Ukłon głęboki. Klara. Ironicznie całą tę scenę, oddając niski ukłon. Równie z rytmu jak z oręża. Tak sławnego dostać męża. Jest zaszczytem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec. Miłosnymi, czczymi słowy. Zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudno zawsze dawać wiarę. Papkin. Czyż nie wierzyć, wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę? Czyliż na to przysiąg trzeba? Klara. Że się kocha, nie potrzeba. A że zawsze równie będzie. I przysięga nic nie znaczy. Papkin. Ach, na serca mego grzędzie. Niech twe ziarnko bujać raczy.
A zadatek ten twój mały. Puści korzeń wiecznotrwały. Klara. W dawnych czasach rycerz prawy. Lubo zdobion wieńcem sławy. Lubo staczał krwawe boje. Nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki. W turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopią dzielnie gonił. Po 10 ssadzał z koni. I dopiero gdy się skłonił. Wziąć nagrodę z lubej dłoni. Błagał, aby sercu miła. Kochać mu się pozwoliła. By mu wolno pod jej barwą. Kruszyć kopie, miecze ścierać. Dla niej tylko żyć, umierać. Papkin. Z tego stroju i z tej broni. Marsowego znać piastuna. Co w rycerskiej zbiegu pogoni. Od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza. Światu groźne to żelazo. Krwią jak gąbka napęczniałe. Przemówiło choć tą razą. Wam na wiarę, mnie na chwałę. Z coraz większym zapałem. Gdzie na skale gród kamienny. Gdzie działami mur brzemienny. Gdzie bagnetów ostre wały. Gdzie sklepienie z dzid i szabli. Tam był Papkin i lew zuchwały. Strzelec boski. Rębacz diabli. Jęk, szczęk, krzyk, ryk, śmierć dokoła. Tu bezbronny pardon woła. Tu dziewica ręce łamie. Matka płacze, dziecię kwili. Ale spada moje ramię. Ci, co żywi, już nie żyli. Klara parska śmiechem. Przebacz, zapał zgrozokrwawy. Rycerskiego uniesienia. Ale widzisz, dość mam sławy. Brak mi tylko pozwolenia. Bym w fortunnych stanął rzędzie. Których celem Klara będzie. Klara. Więc zezwalam. Papkin. Klękając. Przyjmij śluby. Klara. Hola. Teraz lata próby. W nich dowody posłuszeństwa. Wytrwałości i śmiałości. Papkin. O królowo wszechpiękności. Ornamencie człowieczeństwa. Powiedz. W ogień skocz, Papkinie. A twój Papkin w ogniu zginie. Wstaje. Klara. Nie tak srogie me żądanie. Klejnot rycerskiego stanu. Pastwą ognia nie zostanie. Lecz powtarzam waszmość panu. Posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby. Papkin. W każdej znajdę powód chluby. Klara. Posłuszeństwa chcąc dać miarę. Milczeć trzeba 6 miesięcy. Papkin. Nic nie gadać. Klara. Tak i nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę. Gdy o chlebie i o wodzie. Papkin. Tylko przebóg, niezbyt długo. Klara. Rok i dni 6. Papkin. Boleśnie. Jestem w grobie. Z ukłonem. Ale zawsze twoim sługą. Klara. Zaś śmiałości w tym sposobie. Da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie. Jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi. Moje oko nim zabawi. Bom ciekawa jest nad miarę. Widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tego tylko będę żoną. Ukłoniwszy się, odchodzi w drzwi prawe. Scena ósma. Papkin. Po długim milczeniu. Krokodyla. Ironicznie. Tylko tyle. Co za koncept, ukaduka. Pannom w głowie krokodyle. Bo dziś każda z grozy szuka. To dziś modne, wdzięczne, ładne. Co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka. Mile rzekła ko. Daj mi, luby, kanareczka. A dziś każda swemu powie. Jeśli nie chcesz mojej zguby. Krokodyla daj mi, luby. Po krótkim milczeniu.
Post, milczenie, wszystko fraszka. Straży przy mnie nie postawi. Ale potwór nie igraszka. Czart, nie Papkin go przystawi. Idzie ku drzwiom prawym i spotyka się z wybiegającym Wacławem. Hektarów. Wacław. Co? Papkin. Nic. Wacław. Rzucając mu sakiewkę. Masz, milcz, bo wiesz. Papkin. Chwytając sakiewką. Wiem. Wacław odchodzi. Po krótkim milczeniu. Wiem. Nic nie wiem. Czy zostaje? Czy odchodzi, za co daje? Nie wiem wcale. Wiem, że złoto. Wiem, że dając zrobił ładnie. Ale nie wiem od Cześnika. Czy mi na kark co nie spadnie. Wiem, jak zdradzę zalotnika. Że z wiatrówki dmuchnąć gotów. Ale nie wiem, nie wiem wcale. Czy na końcu z tych obrotów. Od Cześnika łeb ocalę. Wiem i nie wiem, sprawa diabła. Tutaj kulka, a tu szabla. Jednak dobrze rzekł pan Benyt. Podrzucając sakiewkę. BTS, Kitenet. Scena dziewiąta. Papkin, Cześnik z drzwi środkowych. Cześnik. Winszuj, waszmość, mi sukcesu. Dzisiaj moje zrękowiny. Już finalnie, bez regresu. Słowom dostał podstoliny. Papkin. Ja wiem, jak to przyszło drogo. Wszak ci moją to robotą. Cześnik. O. Waściną. Patrzcie nogo. Mnie się waszyć pytaj o to. Oglądnąwszy się. Tak mi się tam w dobrą chwilę. Nawinęła snadnie, mile. Dała zezek, umisk taki. Żem posunął w koperczaki. Ona dalej w ceregiele. Ni siak, ni tak, tędy, siędy. A ja sobie coraz bliżej. Śród chychotek, śród gawędy. Bliżej, bliżej, cmok. Nareszcie. Dobrodusznie. A. Zrobiłem wstyd niewieście. Jak alkiermes wskróś spłonęła. Mnie konfuzja ogarnęła. Także wziąwszy zapas nogi. Chciałem drapnąć za trzy progi. Wtedy ona, mocium panie. Zawołała, stój, Macieju. Niech się twoja wola stanie. Ja przyjmuję ją w pokorze. Masz ten pierścień i szczęść nam Boże. Papkin. Daj go Casey. Wielka sztuka. Cześnik. W złości. Z rewerencją ukaduka. Bot. Wskazuje drzwi. Papkin. A zawsześ w gniewie skory. Jakie by to były spory? Gdybym nie miał krwi zimniejszej. Ale mówmy o ważniejszej. Teraz rzeczy. Cześnik. Ja tak radzę. Papkin. Ów młodzieniec od rejenta. Co mnie długo popamięta. Bardzo prosi, czy nie może. Przy waszmości zostać dworze. Zdatny, zwinny, wierny będzie. Lecz co z tego? Tajemnie. Mówią wszędzie. Że za kołnierz nie wyleje. Cześnik. Nie wyleje czy wyleje. Miejsca u mnie nie zagrzeje. Bo nie będę z ziemi zbierał. Co Milczkowi z nosa spadnie. Chyba gdyby się opierał. Chciał zatrzymać samowładnie. Wtedy przyjmę na przekorę. Będziesz mógł to poznać snadnie. Bo imprezę inną biorę. Za dzisiejszą mą swawolę. I że w murze gdzieś tam dziura. Gotów pieniać mnie szlachciura. Więc krzyżową skończyć wolę. Pójdziesz wyzwać, mocium panie. Serkę kwartam i niech mi stanie. U trzech kopców w czarnym lesie. Do siebie. Jak mu utnę jedno ucho. A czej z drugim się wyniesie. Papkin. Lepiej pisać. Cześnik. A, broń Boże. Tam objaśnień, tam namowy. Tam potrzeba tęgiej głowy. Papkin. Muszę przyznać się waszmości. Od ostatniej mej słabości. Tak zgłupiałem. Cześnik. To być może. Papkin. Zatem. Cześnik. Wykręt nie pomoże. Papkin. Miejże, człeku, Boga w duszy. Nie wysyłaj nieboraka. Nim mu w lesie utniesz uszy. Mnie tam spotka hańba jaka.
Wszakżeś mówił dzisiaj rano. Miłe mi jest jeszcze życie. Gotów otruć, zabić skrycie. Cześnik. Skrycie nie, na boskim świecie. Papkin. Nie kontent. Ej tam, co tam? Cześnik. Tać ci przecie. Mnie pod nosem łba nie utnie. Papkin. Diabeł nie śpi. Cześnik. Bałamutnie. Papkin. Pokazując powieszenie. A nuż by mnie. Cześnik. Grożąc. Niech spróbuje. Taką bym mu kurtę skroił. Papkin. Diablisz mi tam po tej kurcie. Jak zadyndam gdzie na furcie. Cześnik. Głaszcząc go. Wiesz co, papciu, i spraw się ładnie. A w kieszonkę grubo wpadnie. Całuje go w czoło i odchodzi w drzwi lewe. Papkin ze skrzywioną twarzą i kiwając głową w drzwi środkowe.